Na początku maja w muzeum odbyło się sympozjum i warsztaty dla historyków i młodych pracowników naukowych zajmujących się dziejami niemieckich nazistowskich obozów koncentracyjnych i zagłady. To pierwsze tego typu wydarzenie w Polsce.
Ideą konferencji było przede wszystkim zintegrowanie środowiska pracowników naukowych, pracowników instytucji kultury, muzeów martyrologii, jednocześnie ośrodków akademickich, Uniwersytetu Jagiellońskiego i innych takich placówek. Poza tym odbyły się warsztaty, które służyły zapoznaniu się ze zbiorami archiwalnymi muzeum. Dzięki temu historycy z Muzeum w Szlutowie, na przykład na Majdanku, mieli okazję zorientować się, jakie materiały dotyczące ich macierzystych instytucji znajdują się w muzeum, w archiwum Muzeum w Oświęcimiu.
Dla uczestników konferencji takie spotkanie to przede wszystkim okazja do wymiany doświadczeń.
Spotkanie, na którym reprezentowane są różne miejsca pamięci i badacze zajmujący się zarówno historią obozów, zagłady, jak i różnymi formami prześladowań, na pewno są bardzo potrzebne i do tej pory niedoceniane. Jest to nie tylko wymiana informacji o prowadzonych przez poszczególne ośrodki badaniach, czy też po, przez poszczególne osoby, ale również jest to możliwość wymiany doświadczeń. Ogromnie, ogromnie ważna inicjatywa i tutaj chwała za to Państwowemu Muzeum Auschwitz-Birkenau.
Na przyszły rok planowane jest wydanie publikacji, w której znajdą się wszystkie przedstawione podczas sympozjum referaty.